Mam taką cichą nadzieję, że nie spierdzieliłem kamery. Wczoraj przy jednym z ujęć <laughs> stwierdziłem, że co? Specjalnie dla Was zrobię takie ujęcie spod wody. Włożyłem kamerę trochę niżej, to przy tych wodospadach, co Wam pokazywałem. No i okazało się, wszystko gra i trąbi, pod warunkiem jednak, że macie taką obudowę, jak być powinna, nie obudowę, która została troszeczkę zmodyfikowana. No i przecieka. No i przeciekła. No właśnie, przeciekła, w związku z tym kamera działa, natomiast jeszcze potrzebuje trochę czasu. Zresztą zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, ale dzisiaj przede wszystkim chciałbym Wam pokazać, o, jestem na świerkach. Świerki pewnie pamiętacie, bo pokazywałem Wam je kilka razy. Jesteśmy tutaj naszym jeżdżącym campervanem. Nawet nie camper, a van life'em. O, bo to się chyba tak mówi i tak się nazywa. Drodzy moi, tak czy inaczej, dzień dobry, witajcie. Chciałem Wam ten sprzęt właśnie dzisiaj pokazać. Będę robił to w troszkę inny sposób, ze względu na to, że jak mówiłem, zepsułem trochę robotę. Tam jest Alban. Alban siedzi tu, o, na telefonie. Troszeczkę <laughs> porządku zrobiłem. Dobrze, to przejdźmy może do tyłu. Zacznijmy od tyłu. Podchodzimy sobie do samochodu. Otwieramy sobie tylną klapę. I co widzimy? I tutaj widzimy kilka ciekawych rzeczy. Pierwsza z nich to jest sprzęt z zasilaniem hotelowym. W tym wypadku akurat kilka kabli jest podłączonych, także tak to wygląda, jak wygląda, ale myślę, że wiadomo, o co chodzi. Jest tutaj wskaźnik naładowania akumulatora, kilka możliwości podłączenia różnego rodzaju sprzętu i to jest ciekawostka. To jest łącznik, dzięki któremu po wyciągnięciu nie mam podłączenia z instalacją samochodową, która w czasie jazdy po prostu ładuje akumulator. Tu jest włącznik, którym mogę odłączyć się od ładowania. Jest specjalna ładowarka DC-DC, która powoduje, że w czasie jazdy doładowuje się. Tu mam na przykład wyjście na zewnętrzne zasilanie, czyli tak jak gdyby drugi obwód i rzeczy, które są tu popodpinane, na przykład ta lampka, o, jest podpięta właśnie pod to zasilanie, ale docelowo będzie zrobione tak, że jeżeli wyciągnę tą wtyczkę, przełączy mi się na zasilanie samochodowe, żeby nie tracić energii i mocy. Baniak na wodę, do niego Specjalne urządzenie elektryczne, które pozwala, jeszcze nie zamontowane, tak jak mówię, to się cały czas tworzy, które pozwala na to, aby sprawnie tą wodę sobie pobierać. Mały składzik z dwoma skrzyneczkami, tu akurat grill i temu podobne rzeczy. No i generalnie, zobaczcie, zajmuje to tylko taki kawałek samochodu. Tamta rzecz to jest stół. Ten stół jest tylko i wyłącznie dlatego, że na razie jeszcze nie mam dopracowanej opcji przy rozkładaniu, podpierania tego. Jeżeli będą, bo tu są jeszcze dwa rzędy siedzeń generalnie. Jeżeli będzie którykolwiek z rzędów siedzeń, będę mógł bez problemu oprzeć, natomiast w tym momencie najlepszym rozwiązaniem jest ten stół, który, no taki jest to, że tam jeszcze można coś pod niego włożyć, ale generalnie chodzi o to, że jest to wspornik. Z tej strony wygląda tak, trochę graciarnia. Zaraz pokażę Wam, jak ten gadżet działa. Firanki w oknach. Tutaj mam zrobiony na przykład dodatkową ładowarkę. Jak się śpi, można sobie podłączyć telefon do ładowania. Tutaj mam takie światełka zamontowane po włączeniu i to wszystko działa na akumulator. Z drugiej strony, oj, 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 oj. No tutaj przy składaniu widzę, że troszkę zamieszałem. Zaraz pokażę Wam, jak to się rozkłada. O, mamy. Dobra. I generalnie jest tak, że tu jest drugie światełko. Kurczę, trzeba to będzie poprawić. No ale dobrze, to w tym momencie nie będziemy poprawiać. Powierzchnia jest bardzo duża. Dodatkowo firanki na tylną szybę, żeby nikt nie zaglądał. Idziemy z drugiej strony. Trochę bałaganu naszych rzeczy, ale to nie jest najważniejsze. Lodóweczka, proszę bardzo, 40 litrów. Bardzo fajna lodówka, bardzo fajnie daje radę. Przód auta jest jakby nieprzerobiony. Do tego dodajmy telewizor, którego i tak nie oglądamy, no ale jest telewizor, można podłączyć internet i temu podobne rzeczy. Tu są jeszcze generalnie nieskończone pewne sytuacje. No i teraz jak wygląda spanie. Tutaj mam zrobioną taką podpórkę drewnianą, która się rozkłada, ale okazuje się, że jest zbyt chybotliwa. I teraz powiecie, no dobra, ale to 10 osób trzeba do rozkładania. Nie, nieprawda. Ja może zmienię rękę. Prawą rękę mam troszeczkę silniejszą i w związku z tym łapiemy, podnosimy, kładziemy i mamy spanie. I tutaj układamy materac samopoziomujący, przepraszam, samopompujący. No i co? I możemy sobie wygodnie spać. Miejsca jest naprawdę sporo. Ja taki klunkier duży daję sobie tutaj bez problemu radę. I tak jak mówiłem, mamy sobie tutaj głowę, możemy przez szybę wyjrzeć, zobaczyć na przykład taki widoczek. A jeżeli ktoś nie chce widoczków, kładzie się w drugą stronę, ale ja preferuję opcję głowa tutaj, Cały samochód dostępny, światełko jak potrzeba, do tego ładowanie telefonu z bliska, podświetlenie i wygląda to fajnie. Kiedyś pokażę Wam, jak wygląda to wieczorem. Zobaczcie, ile tu jeszcze miejsca zostaje. Także nawet wychodzenie z tego jest bardzo proste, ale tu będzie ten efekt zmieniony zupełnie. Znaczy to będzie zastosowana nieco, nieco inna technika robienia, podpierania tego wynalazku. I zobaczcie, taki widoczek, jak się wstaje, można sobie wypić kawkę, jeżeli zdążymy. Tak samo ze składaniem. Nie, to muszę wejść. O, wejdę, będzie mi łatwiej. O, i teraz patrzcie, łapię sobie ręką. Wolę mieć dwie dostępne, dlatego okej. Tak, cały czas jedną ręką zamykamy i mamy temat gotowy. Zapomniałem Wam jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć. Tu jest jeden wywiew z tej strony, tu jest drugi wywiew, a tu jest sterownik od Webasto. On jeszcze nie jest uruchomiony, jeszcze nie jest Webasto uruchomiony, ale zobaczcie, pik, podświetla się i mamy dodatkowo Webasto. Także tak to wygląda. Sprzęt daje radę. Dzisiaj i wczoraj spędziliśmy noc, ja już spędziłem kilka razy. Miejsca jest całkiem sporo. Zobaczcie, w takich okolicznościach przyrody. Do tego są jeszcze dwie rzeczy, których akurat w tym momencie nie rozkładałem, nie pokazywałem. Pierwsza z nich to jest taka biała plandeka, którą zakładamy o tutaj z tej strony. Tylko problem jest taki, że to jest plastikowe i ciężko jest przymocować. Ale mam już sposób. Tutaj zakładamy tą kotarkę, nazwijmy to, i mamy taki dodatkowy, jak gdyby można powiedzieć, że pokój. Następna rzecz, na magnesach mam dopięty w tym miejscu kawał prezentu, 3 metry na 3 metry. Tworzy to taki baldachim, jak gdyby, taką roletę tutaj. Jest dopięta specjalnymi takimi słupkami namiotowymi. No i generalnie naprawdę daje fajnie radę. Tutaj akurat nie mogliśmy tego zrobić, bo jak widzicie, podłoże jest w każdym dosłownie miejscu kamieniste. W związku z tym linek odciągowych nie można było zastosować do tego urządzenia, ale normalnie nie ma żadnego problemu z działaniem i użytkowaniem czegoś takiego. Jeżeli pada deszcz, możemy być w samochodzie, miejsca jest wystarczająco. Jeżeli dodatkowo do samochodu zapakujemy rząd siedzeń, mamy dodatkowe siedzenia, jak nie, działają jako jako podpórka. Tutaj możemy również stosować to jako dodatkowy daszek po zasłonięciu i tak dalej. Jeżeli nie potrzebujemy tego, pyk, zamykamy i święty spokój. Ja trochę żałuję, że ta szyba nie jest otwierana. Jakby była otwierana do góry, byłoby jeszcze lepiej. Szyby są oczywiście przyciemnione. Do przodu mam jeszcze do zakładania specjalne, przyklejane takie maty odbijające ciepło. Także tutaj cały przód jest jeszcze zabezpieczony dodatkowo przed temperaturą. No i w takich miejscach i przy okazji wzrokiem ciekawskich i przy okazji w takich miejscach możemy spędzać czas, możemy się zatrzymać, możemy poleniuchować, możemy naprawdę, naprawdę w mega fajny sposób spędzać wakacje za stówę, bo właśnie chciałbym przypomnieć, że całe założenie tego projektu to są podróże za stówę, czyli robimy to tanio. Świerki, poszukajcie filmu. Jak nie zapomnę, to wam przypnę, zaraz zobaczycie tutaj gdzieś, tu albo tu, informacje na temat tego materiału i tego miejsca. Drodzy moi, wybaczcie za ten bałagan, który jest w samochodzie, ale to jest naprawdę po nocce w tym pięknym miejscu, w związku z tym jakby już nie chciałem robić pełnego klaru, żeby to wyglądało super. Samochód jest używany i to jest w tym wszystkim najważniejsze. On zdaje egzamin, on się sprawdza i jest to naprawdę świetny, świetny towarzysz podróży. Tak czy inaczej, drodzy moi, przypominam o Instagramie TMX Studio, przypominam o kanale Tu Nie Wchodź, jeżeli chcielibyście zobaczyć co nieco z rzeczy związanych z eksploracją przede wszystkim. No jak sami widzicie, to jest druga sytuacja, w której wykorzystuję Jumpiego do tego, aby wyjechać, aby spędzić kilka dni poza domem i robię to naprawdę za nieduże pieniądze. Nie było liczone jeszcze, ile ten wyjazd będzie kosztował, to są tylko i wyłącznie koszty paliwa, ewentualnie koszty jedzenia, które szykowaliśmy sobie tutaj tak naprawdę sami. No i cóż, o Instagramie mówiłem, o kanale Tu Nie Wchodź mówiłem, na Instagramie jest również kanał Tu Nie Wchodź, na Facebooku również jest i Tu Nie Wchodź, i podróże za stówę, jeżeli ktoś chciałby być na bieżąco. No i pierwsza, znaczy właściwie nie pierwsza, kolejna rzecz. Pamiętajcie proszę o zostawieniu reakcji po sobie, napiszcie kilka słów, możecie napisać dzień dobry, dobry wieczór, dobranoc, wszystko jedno. Zostawcie jakiś komentarz, a jeżeli chcielibyście mi pomóc, to udostępniajcie te filmy gdzie się tylko da. Kanał Podróże za stówę niestety jest poblokowany bardzo mocno. Wiele osób subskrybujących ten kanał pisze do mnie, że nie ma żadnych informacji na temat filmów, które się ukazują, że się ukazują, a że trochę nam się dziur ostatnio pojawiło. No niestety, to wszystko leży zupełnie. Także trzymajcie się, do zobaczenia w takim razie za tydzień. Na razie.